Cześć, tu Bartosz Mazur. Witam Was na moim kanale, gdzie skupiamy się na tuningu samochodów i udzielaniu praktycznych porad dla kierowców. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód wyglądał i jeździł lepiej, to dobrze trafiłeś.
Chęć poznania sposobu sprawdzenia czujnika położenia przepustnicy, DPDZ, pojawia się u każdego kierowcy, który chce samodzielnie wyeliminować jego serwisowanie. Sprawdzenie lub wymiana nie wymaga specjalnych narzędzi i nie jest pracochłonna. Przeznaczenie i rodzaje DPDZ. Czujnik położenia przepustnicy generuje sygnał elektryczny, który odpowiada kątowi otwarcia przepustnicy powietrza. Odczyt jest niezbędny do prawidłowego działania sterownika ECU. Sygnał ten, wraz z danymi z innych czujników, jest wykorzystywany przez sterownik do generowania impulsów wtrysku paliwa i tworzenia iskry. Niezależnie od konstrukcji, RPM można traktować jako potencjometr. Jeden przewód jest podłączony do masy, a drugi do zasilania sieci pokładowej. Napięcie odpowiadające pozycji przepustnicy jest pobierane z zacisku, który przypomina ruchomy styk. Jest on montowany na korpusie przepustnicy po stronie przeciwnej do siłownika przepustnicy powietrza. Jego ruchomy element jest mechanicznie połączony z osią przepustnicy. Folia oporowa reprezentuje zwykły potencjometr. Zasób ich silnika sięga 50 tysięcy km przebiegu, bezdotykowy, magnetorezystancyjny. Zasada działania opiera się na efekcie Halla. Czas bezawaryjnej pracy zależy tylko od jakości mechanicznej części urządzenia. Koszt urządzenia tego typu, oczywiście, znacznie droższe niż folia oporowa. Objawy nieprawidłowego działania. Sprawdzenie czujnika położenia przepustnicy jest konieczne w następujących przypadkach. Pogorszenie dynamiki przyspieszania, zwiększona, zmniejszona lub niestabilna prędkość obrotowa wału korbowego na biegu jałowym, szarpanie podczas jazdy po gładkiej drodze ze stałym naciskiem na pedał przyspieszenia, zgaśnięcie silnika na biegu jałowym. Silnik gaśnie podczas zmiany biegów. Silnik nie rozwija maksymalnej mocy. Przyczyny nieprawidłowego działania. Głównymi przyczynami nieprawidłowego działania foliowo-rezystancyjnych nadajników zdalnego sterowania są mechaniczne zużycie warstwy rezystancyjnej i suwaka potencjometru, a także wnikanie brudu na powierzchnię roboczą. Istnieją również dwie przyczyny awarii czujników magnetorezystancyjnych: awaria ruchomego zespołu i awaria elektronicznego konwertera, który przekształca sygnały magnetyczne na napięcie stałe. Sprawdzanie czujnika położenia przepustnicy. Sprawdzanie czujnika położenia przepustnicy na przykładzie WAZ 2110. Czynności wstępne: zamknąć przepustnicę, włączyć zapłon.
Za pomocą woltomierza sprawdź wartość napięcia na wyjściu urządzenia. Powinno ono wynosić nie więcej niż 0,7 V. Jego wyjście określa się bardzo prosto, dwa przewody pod masą i zasilaniem, a trzeci odpowiednio pod wyjściem. Zmierz wartość napięcia na wyjściu, gdy klapa jest całkowicie otwarta. Powinno ono wynosić nie mniej niż 4 V. Sprawdź zmianę napięcia na wyjściu podczas otwierania i zamykania klapy. Napięcie powinno zmieniać się płynnie, bez skoków. Jeśli wyniki pomiarów pokrywają się z opisanymi powyżej, czujnik jest sprawny. Jeśli jest inaczej, należy kupić sprawny czujnik. Awaria tego czujnika jest rejestrowana w pamięci sterownika. W takim przypadku zazwyczaj zaczyna świecić się napis Check Engine. Silnik przechodzi w tryb awaryjny, który przeznaczony jest tylko do jazdy do warsztatu, co zwiększa dyskomfort jazdy i zużycie paliwa. Wymiana czujnika. Lokalizacja wyłącznika zapłonu na przykładzie WAZ 2110. Wymiana wewnętrznego czujnika ciśnienia nie wymaga odłączania akumulatora, ponieważ jest on odłączany od zasilania po wyłączeniu zapłonu. Dlatego wystarczy wyłączyć zapłon. Ostrożnie ściskając zatyczkę, odłącz złącze od czujnika. Odkręć śruby mocujące czujnik i wyjmij go. Podczas montażu nowego czujnika należy najpierw ostrożnie wyrównać koniec osi klapy z gniazdem. Następnie obróć czujnik, aby wyrównać otwory w czujniku z otworami w obudowie amortyzatora. Wkręć elementy mocujące i dokręć je. Nie zapomnij założyć złącza. Pozostaje tylko skasować błąd z pamięci sterownika. Możesz spróbować samodzielnie wykasować błąd z pamięci, odłączając na noc zacisk akumulatora. Jeśli próba usunięcia kodu błędu nie powiedzie się, istnieją dwie opcje: przejść do diagnostyki i usunąć go za pomocą testera silnika, lub poczekać, aż sterownik sam go usunie. Regulacja. Samochody z rodziny WAZ nie wymagają regulacji. W samochodach, w których przewidziano jego regulację, odbywa się to w następujący sposób. Po zainstalowaniu nowego czujnika należy całkowicie zamknąć przepustnicę powietrza, obracając ją siłownikiem, jeśli jest mechaniczna, lub zdejmij kanał powietrza i naciśnij jego krawędź, jeśli ma siłownik elektryczny. Następnie podłącz sondy woltomierza do wyjścia czujnika i do masy samochodu, ściśle przestrzegając biegunowości. Obróć czujnik tak, aby woltomierz wskazywał minimalne napięcie dla tego czujnika, najlepiej 0 V. Następnie dokręć elementy mocujące. Jeśli po regulacji prędkość obrotowa biegu jałowego jest wyższa niż powinna, oznacza to, że samochód wymaga przeprowadzenia procedury uczenia sterownika parametrów nowego DPDZ. W tym celu należy odłączyć zacisk akumulatora na 15 minut, upewnić się, że przepustnica jest zamknięta. Włączyć zapłon na kilka sekund bez uruchamiania silnika. Wyłączyć zapłon. Odczekać około 15 sekund. W tym czasie sterownik zarejestruje w swojej pamięci nowe parametry czujnika położenia przepustnicy, dostarczonego w celu zastąpienia tego, który uległ awarii. A WordPress komentar Hello World.